Długo byłem prześladowany w szkole. Pewnego dnia zasnąłem podczas lekcji. Kiedy otworzyłem oczy, na zewnątrz było już ciemno. Nikt mnie nie obudził, kiedy zajęcia się skończyły. Wyszedłem z klasy samotnie. Szedłem ciemnym, przerażającym korytarzem, a łzy spływały mi po policzku. Było mi przykro i czułem, że to sprawka moich prześladowców. W mojej szkole, tuż przy schodach, stało wielkie lustro. Po tym, jak zszedłem na dół z włączoną latarką w moim telefonie, stanąłem przed lustrem i nie mogłem uwierzyć własnym oczom. W lustrze nie było mojego odbicia. Będąc zmieszany, spojrzałem w lustro ponownie, ale nadal nie widziałem w nim siebie. Gapiłem się w lustro przez kilka kolejnych minut, po czym wybiegłem ze szkoły z krzykiem. Zastanawiając się nad tym teraz, po prostu nikt nie widział mnie wtedy w klasie.